No. Tak, teraz postaw taczkę. Postaw, spróbuj ją czymś załadować. No. Podnieś taczkę i przejedź się kawałek. Genialnie. Jeszcze raz podjedź do nich i postaw taczkę.
Ja nie mogę. Nie możesz od razu wszystkiego załadować? Wtedy by było, wtedy byś mogła pojechać bez kosza.
No. Pomyśl, jak ta taczka ma stać, żeby coś do niej załadować.
No ja nie wiem.
To jak ma stać? No i jak? No zrób coś z tą taczką, no żeby stała. Odejdź od niej. Odejdź od taczki. Odejdź od taczki. Postaw taczkę i oddal się od niej. Genialnie. Nie łatwiej w taką ładować? Co?